Jezus, jakie sępy. To silikon.
Kredowaniek. I tak, a wiesz jak tego się używa?
Jesteś pewny? Nie mam pojęcia. Dzisiejszy obiad nasz.
Na więcej nas już nie stać. Halo, czy ktoś nie zgubił dziecka?
A ja sobie wybrałam taki telefon.
A dlaczego?
Bo wygląda jak telefon.
Dzisiaj mamy szósty dzień wakacji w hotelu trzygwiazdkowym. Kacper to jeszcze ma środek nocy. Królowa życia. Kolejna królowa życia już tutaj ma kawę.
Dzięki, że tatuś mi zrobiłeś. Jesteś kochany.
Proszę bardzo. Także zaczynamy ten kolejny cudowny dzień. Natalka już robi przygotowania do warkoczyków. A to będziesz mieć przy tyłku te warkoczyki?
Nie.
A. A powiedz, z czego są te warkoczyki zrobione? Te włosy?
Z pupy konia.
O kurde. Ja bym sobie tego, ja bym sobie tego na głowę nie zakładał.
Jak każda.
Jak, jak na straganiu. I co, idziemy z tym handlować?
Tak, będziemy robić warkoczyki. Tutaj cena za jeden warkoczyk jest 20 zł.
A my zrobimy promocję.
Zrobimy promocję po 8 zł.
A nie po dziesięć?
O, o.
O, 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 o. Dzień dobry. Przywitaj się z kolegami z przedszkola.
Kacper, mama mi urwała włosy i pomalowała. Nie.
Tata miał trzymać, ale jak zwykle bierze się z nim za to, co trzeba, czyli za kamerę. Ile pani se życzy warkoczyków?
No, jakby się dało, to całą głowę, ale się nie uda.
Po kolei, powoli.
Ale zobaczymy. Żartuję.
Ale przechytrzyliśmy stragany.
No.
Nie? Jeden taki warkoczyk na straganie, tu dwie dychy, no.
Cebulane. Od 15 do 20 zł. W zależności gdzie.
A my już mamy, zobacz ile. Tu się cuda dzieją.
Ruch ciała.
Dzisiaj mamy pierwszy dzień z mocnym wiatrem nad morzem. Także nie posiedzimy na plaży. Mamy zacny plan. Iść do Dziwnówka. O, ze świnką Peppą będziemy szli.
Nie przeszkadzaj, bo tutaj chłopak przez telefon rozmawia.
A, sorry Kasper, nie wiedziałem, że ty gadasz przez te...
Pokaż, jaki masz telefon.
O, ze Scooby-Doo.
Aha. A z kim rozmawiasz?
Cicho.
Aha, przepraszam.
Szymonem.
Z Szymonem, cześć, kolego.
Dobra, ruszamy. Szkoda, że do samego Dziwnówka tej promenady nie ma, nie?
Ja wiem, plażą też fajnie. No taka zmienna atrakcja, trochę tak, trochę tak. Fajnie.
Dzieci szczęśliwe?
Chociaż nie chodzimy po krzakach, to jak w Karwi tam. Co szliśmy z Jastrzębiej Góry do Karwi.
No. Zobaczymy, co dalej będzie.
Wiecie? Ale to mam niebieskie okulary, a nie czerwone.
Ale jutro nie będzie wiało i też woda będzie ciepła. Jutro się będziemy kąpać w morzu.
Ej.
A ja będę was podziwiać.
I se tak idziemy. Ile już? 20 minut?
No, tak może być.
A dzieci już konsumują. O, a jak się zajada. Chrupki jakieś macie fajne.
Aha.
O, i nie chipsy, tylko zdrowe, nie?
Ale...
Z chleba.
Tak.
Takie grzanki.
To idziemy dalej. Jeszcze godzina przed nami.
Ale tutaj piszą...
Przed...
Czemu yy, Stanowie nie mogą grać w hokeja?
To
Bo zanim by założyły łyżwy, mecz by się już dawno skończył.
Brawo!
To dalej idziemy.
Za...
Tak,
Promenada przyjmuje różne tutaj oblicza.
Tata są oblicza.
Teraz ładnie wygląda.
Obraz taki, taki, zmienić.
Mi się pomoczą tak
Co ci się zrobią? A dlaczego miałyby ci się pomoczyć?
Pomoczą takie No bo tak jak kiedyś mi się chodzić w klapkach, bo przecież...
Kiedyś.
Teraz schodzimy z promenady i będziemy szli wzdłuż morza. Brzegiem morza. Do Dziwnówka.
Ale to nie fajne. O, fantastyka.
A stań Kacperek przy napisie.
Ej, no ale ja chodź powoli.
Dobra, idziemy dalej.
A czemu mama zawsze pisze?
Żeby na pamiątkę było.
Co?
Żeby pamiątka była.
Fajnie tak. Bo widzisz, tutaj są ślady na taroksy. Taroksy i tak, i to jest albo Ariel.
Ale buty zostawiłaś już?
Mamy przerwę w drodze do Dziwnówka, ale już jesteśmy niedaleko. Ale nadszedł czas na nawodnienie się.
Tak, trzeba się nawodnić, także woda gazowana, truskawkowa.
Tak, dobra. A dzieci siedzą w wulkanie.
Czyli tak. Tutaj mamy srebro i najwięcej złota.
O, naprawdę złote to jest.
No.
A ja tu mam złoto swoje.
Zestaw plażowina.
Dzisiejszy obiad nasz.
Na więcej nas już nie stać. <laughs> Bida w kraju. Inflacja zjada.
Otwieraj.
Oj, ale się sypie. Wybornie pachnie. Lepiej niż w najlepszej pizzerii. I proszę Państwa, jest na pierwszy test.
I dotarliśmy. Dziwnówek. Wejście numer 6.
Ja się wcale nie zmęczyłam.
Blisko było, nie? Całe 2,5 godziny szliśmy z wami.
Co?
No.
A sami?
A sami godzinę byśmy szli. Ale z dziećmi idzie się 2,5 godziny.
To zależy jakie są dzieci.
Takie są dzieci. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy teraz. I tak tu jest po zejściu z plaży. Wejście numer 6 w Dziwnówku. Co, będziemy jeść coś w Dziwnówku?
No ale nie wiadomo co.
Nie wiadomo co. No to mamy niespodziankę. Co my będziemy jeść w tym Dziwnówku? Co Natalce polecasz?
O, patrzcie!
Ja polecam Natalce to.
Są rurki. A tu są gluty.
Dajcie spokój z tymi glutami. Cały czas te gluty.
Chcesz mieć pamiątkę? Ej, tu jest napisane Natka, nie gnieść gniotków.
Natalka, a kupujemy też yy, dla wujka Tomka.
Aha.
Kochany wujek Dziwnówek.
Aha.
I co jeszcze? Yy, ty, Kasper, dla kogo kupujesz?
Kasper, tutaj jest nie
Dla swojej dziewczyny Basi?
Takie moje pierwsze wrażenie w tym Dziwnówku lepiej niż w Dziwnowie jest, nie?
Tak.
Tak.
Chodźmy po te lody.
No jeden na pół. Dobre. Ale pak, zobacz na Kacpra, zobacz, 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 a, jaka wieża wjechała. O, Natka też pakuje.
I co z tymi czapkami zrobicie?
No na głowę.
Umyjemy i będziemy mieli zabawkę.
Na razie zupka pomidorowa wjechała dla Natalki i czekamy za resztą barpycha. Paragon tak. Za cztery porcje.
Paragon grozy. Yy, Dla Natalki jeden złoty, a dla mnie dwa złote.
I?
Dlaczego?
Dla mnie też dwa złote dać.
Nie no.
Chciałaś jeden. A mogę dwa?
Ta, daj pięć.
Może i być pięć.
Bądź sobą. No.
Okej, no. To mogę dwa? No za dwie dwójki daj.
Ale już kończymy, dzień będzie udany do końca, bez żadnych...
Tak. Tak. Tylko jeszcze pójdziemy do pandy.
Jakiej pandy? Zaraz cię wypandzę.
No Przecież masz już magnes.
Masz już magnes.
No ale koralików nie mam.
Masz już dwa warkoczyki. Dzisiaj już bankomaty były. Co macie dzisiaj z bankomatów? Jakieś glutosławy?
No daj. Będę miała jeszcze jednego Wielcosława.
Po co ci dwa glutosławy?
No daj.
Jak ci się urwie jeden, to sobie kup drugi.
No daj.
Jezus, jakie sępy. To klik.
Płata pod buta i trochę nadeptuję. A ja normalnie rękoma.
Aha. I co to za gluty jakieś?
Masz? Ja mam takiego gluta. Otworzyć spodnie.
No to samo, z- gluty jakieś.
Jaki ja mam kolor? Nie mama, to nie pomadka, to są...
Najszczęśliwszy dzień w waszym życiu?
Tak.
<laughs> Tak. Do następnego bankomatu.
Powiedz tylko. Ale
Ty masz z robalem.
Ty ma...
Fuj.
Mama, to jest skorpion.
Skorpion, masz mój znak zodiaku.
E, To ja wyrzucę.
Co ty żeś tu wygrała?
Natalka to jak meduza. No, jak meduza, już takim sobie...
Dała mi tu, kurczę.
Tata, to jest chyba raczej meduza. No, to jest jak meduza. W dotyku. Tylko to jest glut. A kiedyś jak byliśmy na wakacjach, to ciągle to kupowaliśmy. Mm.
I wracamy z Dziwnówka z powrotem do Dziwnowa. Będziemy znowu szli plażą.
Fajna.
Do przodu wycieczka.
Szukam utworu, bo y, chodzi mi po głowie.
Jaki?
Jolka, Jolka, pamiętasz.
No, budka suflera.
No.
Jolka,
Kacpra mam uczyć muzyki, ale jak wymyśliłam swój tekst, to stwierdziłam, że to trzeba cenzurować.
Co to znaczy z uroda?
Ocenzurować.
A co to znaczy?
Wykreślić brzydkie słowa.
A już nie.
Co my idziemy w takie krzaki, tata?
No, prowadzę cię w krzaki.
Jak?
Kacper, ale fajnie tu.
Się okazuje, że jest taka ścieżka wzdłuż morza. Co mnie pyrgasz?
Nie śrubala.
Aha. I według... Natka, nie pyrgaj mnie tym. Według znaku to 20 minut na piechotę. Do Dziwnowa.
A rowerem 10.
A rowerem 10. No i tak zaraz zejść.
A z dziećmi?
A z dziećmi to 2,5 godziny.
Nie ma wakacji bez placu zabaw, obowiązkowy.
Mama!
Oczywiście.
Na teraz jak zjeżdżam,
Nagram.
Proszę bardzo, mistrzyni. Dajesz, Natka, wierzę w ciebie.
Ale wcześniej mi się udało.
Wiem.
Nagrywasz mnie, mama?
Tak, cały czas was i ciebie i Natkę.
To teraz ja.
Uuu. Teraz ty, Natalko.
Patrz mama, jak to, jak tam się wchodzi, tak.
Mhm. Uuu, fala leci. Brawo, ty. Uuu, fajnie było?
Jeszcze. Ale Natalka zjechała tak?
Nie, tak, nie, bo prze...
Fikołka by zrobiła?
Tak.
Ale niespecjalnie. To już się jakoś robi.
Ostatni zjazd, idziemy.
Nie.
O, czemu?
Jeszcze 91 razy.
Aha.
No i dotarliśmy do Dziwnowa. Czekamy na gofry i na lody.
Tam Kacper, twój gofr. Najpyszniejsza polewa w mieście?
A?
Mhm. Jak tam twój lód? Najpyszniejszy w mieście?
Aha.
A twój tata?
Na wykończeniu.
Aha.
Mamy 6 sierpnia. Jest godzina 20. Co my teraz będziemy robić?
Jest pora na zachód. Mogę cię zabrać.
Idziemy zobaczyć zachód słońca.
Po raz trzeci poprzez nas.
<laughs> Się kiwasz na boki.
No, ja tak chodzę.
Jak kaczka.
Tak. No jak kaczka trochę, tak. Bujam się jak kaczka.
Wejść do wody.
No jak będzie ciepło?
Mam sześć warkoczyków.
Widzisz, Natka, Odyn jest wszędzie. Tak właśnie wygląda spacer przy zachodzie słońca promenadą w Dziwnowie.
Uhu! Uhu! Ale napiszcie w komentarzach, w jakim kolorze ja mam oczy.
W jakim kolorze Natalka ma oczy?
Kolorze kolorowe. W tym celu do ciebie.
Kasper, nie uciekaj przez barierki! Idziemy dalej. Typowy polski wieczór nad morzem. Zimno. O Jezu, o dziecko jakieś. Żyje to.
Idź poszukaj rodziców. Halo, czy ktoś nie zgubił dziecka?
Takie jest.
Dziecko się zgubiło. O, takie dziecko.
Ale to nasze.
A, dobra, to bierzemy. O, drugie dziecko.
A drugie gdzie? Idzie, o. Gdzie byłeś?
Tam.
Tak. Chodź. Zobacz. Tak, tata.
Pytanie i odpowiedź za 100 punktów.
Mam nagrać?
Poszedł! Dla naszych kochanych subskrybentów nagrywam zachód słońca w Dziwnowie. Kasper ma dla nas niespodziankę. Jaką masz niespodziankę dla nas?
Taką.
O ja, serce nam zrobiłeś, ale jesteś kochany, Kasper. Dzięki.
Ja się spodziewałam tamtego pieska. Fajnie.
Zrobiła Kasper pre, pre, ka, prezent Kasprowi.
Skoro wczoraj nie mogłam, skoro wczoraj nie mogłam z tego automatu, to wzięłam z tego automatu.
No.
Co dostałeś od Natalki?
Co tam ci się trafiło, jak ślepej kurze ziarno?
Takie coś.
Takie coś.
Takie coś. Pod światło pokaż.
I coś. A ja chciałam takie.
A ty chciałeś brylanty. No to jutro będzie dzień, będziesz miała brylanty. A teraz idziemy do pandy.
Kasper, chodź.
Otworzysz mi tę folię?
Tak. Zrobisz Natalce prezent?
Małe.
Te, te brylanty jej zro... No to masz.
Ej, ale, ale Natalka, ja tobie zrobię prezent. Ten? Mhm.
Kasper, rób prezent. Kręć tam ostro.
Rób prezent.
Ciągnie.
A jaki pierścionek!
Widzisz, dostałaś od brata pierścionek.
Widzisz? Co, co mi dajesz? Pusty papier?
To miałam
To pod nogę musisz. Kasper pod nogą to rozwala.
Ale brylant, a ładny bardzo. Natalka.
Wiecie.
Takie luksusy w Dziwnowie.
Tata kosmiak! Tata kosmiak, guzi.
A my idziemy do pandy, nie?
Uu, panda, panda!
Co to jest panda?
Taki sklep tam.
Ze wszystkim.
Chodźcie zobaczyć.
Panda Shop. Wszystko w jednym miejscu. Idziemy.
Takie cuda w tej pandzie.
A to nie działa?
Co to za fajna gra? I trafiłeś?
Koszulka. Jeszcze nie. Tutaj Ej, a jeszcze nie trafiłem, nie działają.
A widzisz, bo to trze...
Tabletki.
Okulary. Mogę zobaczyć?
Czekaj, a jest jeszcze inny doktor?
Kacper chce być doktorem.
O, koniś! Ale 32 zł, no czemu?
Kasper? Jeden tylko doktor jest?
Tak, jeden. Jeden ostatni doktor.
Tak jakby czekał na ciebie.
I chcesz go mieć?
Tak. A czemu ta zabawka musi kosztować 32 zł?
Kto to jest w tej masce? Co to za klaun? To Kacperek! O nie wierzę, ona jest straszna, nie chcemy jej, nie? Jak tatuś nosisz?
Hmm. To jest czar wakacji po prostu. Kupowanie pierdół.
Ja sobie wybrałam taki telefon.
No elegancko pasuje do ciebie.
No, jestem gwiazdą ludzi fantazji.
Kasper, wybrałeś to? Bańki?
Takie do baniek. I tak, a wiesz jak tego się używa?
Jesteś pewny? Nie mam pojęcia.
A ja tak. A wiesz do czego jest to żółte?
Nie wiem.
Ja też wiem. A ja wiem. Patrz tata.
Tak, wie.
To przyczepiasz do tego i tutaj naciskasz, żeby robiło bańki.
A,
A ja sobie wybrałam taki telefon.
A dlaczego?
Bo wygląda jak telefon. No tam jest Natalka.
I jesteśmy tu ostatni raz w tym sklepie, no nie?
No.
Ostatnio dostałam taki prezent tylko innej firmy, nie będę mówić jakie.
No ale to jest na...
Dobra, wyjdźmy stąd, bo mnie jest się głód już jakiś. Monia, przyjmij to ode mnie.
Mama, już jestem gotowa do komunii.
Dziękuję ci, mężu kochany. Ja też jestem gotowa.
Odstaw te wianki.
Jestem gotowa do komunii.
Odstaw te kwiaty.
Dobra.
Tu?
Gdzieś tu. Idźmy stąd już. Idźmy stąd.
Dobrze.
Nie ma mnie.
Nie ma mnie.
Mnie też już tu nie ma.
Dzisiaj jest twój dzień, zaszalej.
No ty już zaszalałaś.
Ale szybko ruszyło, nie?
No to dogonisz nas, nie?
Ale. Robisz?
Trąbisz tam?
No, patrz.
O kurczę.
A możesz skręcać?
Nie, bo na mnie wiedzie.